Cześć, siema, witajcie w pierwszym odcinku z serii gry na Androida. Ja właśnie mam plan zamiast zrobić sobie taką serię takich odcinków na Androidzie. Chciałem robić, testować aplikację na telefonie Samsungu Galaxy Ace, teraz właśnie nim nagrywam, ale niestety był problem, ponieważ aparatem po prostu była po prostu taka słaba jakość dźwięku, że nic się prawie nie dało zrozumieć. Mnie to strasznie wkurza, jak czasami jest na YouTube filmiki jest tak niewyraźnie ten. No ale grunt jest dobrze, na tablecie też mogę równie dobrze pokazywać. Więc zacznijmy. Dzisiejszą aplikacją, którą chciałbym pokazać jest Minecraft Pocket Edition. Jest to fajna gra, może porównam jeszcze sobie z wersją demo. Najpierw włączymy, można sam porównać z grą na kompie. To jest widać demo, wersja jest napisana tutaj. Tak. Można sobie wybrać mod Creative Mode, Survival Mode i zamknąć to. Ja sobie teraz biorę mod kreatywny. Świat się niestety troszkę załaduje. Sądziłem, że Minecraft się to będzie bardziej lagował niż ten, ale chodzi przyzwoicie. No niestety, trochę trzeba poczekać, ale warto. Zaraz będzie. Już prawie. I świat się nam zgenerował. Jak widać, nie zacina się to. Możemy sobie niszczyć bloki. Tak normalnie jak na wersji komputerowej. Jest tu niedokładnie wszystko, co jest w wersji pełnej, ponieważ nie są tutaj dostępne rzeczy tego typu jak miecz, drewno, brzozy, takie trzciny cukrowe, niebieskie kwiatki, liście. Są tu takie rzeczy tutaj. Lawa też tu jest, chociaż nie jestem pewien, ale no raczej jest tutaj. Sprawdzę jeszcze, może się dokopię, chociaż wątpię, jak się dokopię do bedrocka. Ale nie no, moim zdaniem naprawdę Minecraft bardzo ładnie chodzi na tym. O! Jak widać, już mamy pierwszy surowiec. Czy no, nie wiem, czy to było wcześniej. Lazuryt, lapis lazuli. Na wersji Survival moglibyśmy go wydobyć. Ale muszę ostrzec, że w wersji demo nie da się zapisać świata.
No i proszę. Teraz mamy bedrocka. O, jest redstone nawet. No dobra. To może teraz jest w takim razie można sobie ustawić opcję automatycznego skakania, że nie trzeba się z tym męczyć. Ja sobie tak ustawiłem, to zdanie bardzo wygodne. No i może teraz pokażę wersję, pełną wersję. Wcisnę sobie title i zobaczymy sobie pełną wersję. Jak widać, nie jest to wersja domowa, a wersja 0.4.0 alpha. Ja to jakiś tam mam świat, to jest akurat na survivalu, no ale też to ładnie wygląda. Świat tu już można zapisać. Dobra, też by pięknie chodzi. A. Tutaj, o, dobra. Wszystko się ładnie niszczy. Można zbierać drewno. Ogólnie to bardzo fajna gierka. Jak widać tutaj, aha, to jest survival, no ale nieważne. Spróbuję teraz sobie stworzyć nowy świat na trybie kreatywnym. I zobaczymy sobie, jakie są dostępne bloki. Świat się tutaj, mi się wydaje, że się troszkę szybciej ładuje, ale nie wiem, czy to chyba nie ma nic związanego z tym. Dobra, ale już na momencik. Okej. O, zespawnowaliśmy się na jakimś... Jezu. To w jakimś zamarzniętym morzu chyba. Dobra, ale tak wygląda dostępne bloki. No takie są tu bloki, jak możecie sobie zobaczyć. Jest ich dużo więcej niż w wersji. Z łuku można też sobie strzelać. Ja spróbuję sobie na przykład wziąć strzały, jeżeli tu można. To chyba trzeba jeszcze skraftować je. Może da się strzelać bez tego? Nie. O, jest, jest. Można sobie strzelać. Chociaż to nie jest zbyt wygodne. Jak strzelamy w górę, to no, reaguje spowolnieniem. Powiedzmy tak. Przyciskam palcem i dopiero po takim czasie to reaguje. Szczególnie jak jesteśmy skierowani w dół, to mechanizm wykrywa, że może chcemy zniszczyć blok. A po prostu kiedy łuk nie możemy żadnych bloków zniszczyć. Po prostu możemy, trzeba zmienić.
Dobra. Tak wygląda właśnie Minecraft Pocket Edition. Polecam tę grę. Kosztuje ona 20, około 20 zł. Warto jest dosyć ją kupić. Ja mam wersję na PC, ale lubię sobie też czasami pograć na tablecie. Jeszcze jest do wyboru ten, do serwera można się podłączyć. Znaczy nie wiem, join game. Tu akurat to jeszcze tego nie robiłem, bo dopiero od wczoraj mam tą gierkę. Ale dobra, nieważne. W opcjach możemy sobie jeszcze ustawić grafikę dokładną. Takie typy jak na przykład. No możemy coś, spróbujemy sobie, jak chodzi na dokładnej grafice. Pomyślę, że może troszkę słabiej. Dobra, to był ten świat. Zobaczymy. Jest dokładnie. O, proszę. Nie widać, żeby się coś lagowało, ale jeszcze zobaczymy, jak podejdziemy do takich. O, tam widzę już drzewa. Tutaj, o, widać, Minecraft nie pogarsza się przy tym, jak używamy. Jak używamy. Oczywiście można latać, jak używamy tego dokładnej grafiki. Latać sobie możemy. Jak to się... Nie potrafię jeszcze tu latać. O. No to nie wiem dlaczego, ale w każdym razie można sobie ładnie tutaj wszystko robić. Ups. Dobra, to może na tyle z tej gry. Może jeszcze dzisiaj nakręcę drugi odcinek z jeszcze jakąś recenzją innej gry, ale naprawdę polecam tą grę, jest naprawdę rewelacyjna na tego tableta. Dzięki za obejrzenie i na razie.